Jak zrozumiesz te rzeczy, o których powiem dzisiaj w tym filmie, to twoje życie zmieni się na lepsze. Punkt pierwszy. Twoje szczęście zależy od tego, jak bardzo wierzysz w swoje możliwości. Wszystko sprowadza się do tego, jak ludzie cię odbierają. Jeśli jesteś pewny siebie, albo chociaż udajesz pewnego siebie, to ludzie zaczną tak cię postrzegać. Zaczną zauważać, że jesteś więcej wart, że jesteś godny więcej uwagi, jesteś godny, żeby być traktowany lepiej i zaczną traktować cię lepiej. Jeśli będziesz siedział ciągle w domu, jeśli nie będziesz wychodzić do ludzi i wtedy, kiedy w końcu wyjdziesz gdzieś, będziesz bardzo niepewny siebie, ludzie to zauważą. Również w pracy, jeśli będziesz chciał się starać o wyższą pensję i będziesz wierzył, że nie zasługujesz, to ludzie wokół ciebie to odbiorą, zauważą. Wszystkie te rzeczy, luksusowe rzeczy, jakich marzymy, są dla ludzi, którzy wierzą, że mogą je mieć. Tylko dla ludzi, którzy wierzą, że mogą je mieć. Chodzi o taką pewność siebie, że jeśli ktoś by teraz wręczył ci kluczyki do Lamborghini, to nie czułbyś się niekomfortowo z tym, nie czułbyś, że na to nie zasługujesz, tylko po prostu byś cieszył się z tego i byś podziękował tej osobie, wiedząc, że okej, mogę to mieć. Wiele ludzi może pomyśleć, że ten przykład jest bardzo jakby nie mający sensu, ponieważ kto bykolwiek, ktokolwiek wręczyłby mi kluczyki do Lambo. Uwierz mi, w świecie są ludzie, którzy robią takie rzeczy. mister Beast, youtuber amerykański, największy na świecie, on nagrywał film na YouTubie, gdzie wręczał ludziom po prostu na ulicy kluczyki do Lambo, dawał im samochody, dawał im pieniądze za darmo, dawał im domy za darmo. Ludzie, wiecie, na tym świecie wszystko jest możliwe. Więc jeśli ty nie wierzysz, że jesteś godny czegoś, to po prostu tego nigdy nie dostaniesz. Nawet jeśli ktoś by... Ci ludzie, którym właśnie mister Beast wręcza te kluczyki, macie to samochód dla was, tak, po prostu wam daje. Oczywiście nagrywał też film o tym wtedy, więc to było też dla filmu. Te osoby czasem nawet nie chciały przyjąć tego samochodu. Po prostu nie wierzyły, że mogą, nie wierzyły, że to zasługują, żeby dostać za darmo samochód. Rozumiecie, co mam na myśli? Wielu ludzi na przykład, którzy przymierzają jakieś drogie rzeczy, wchodzą do sklepów z drogimi rzeczami, czują się bardzo niekomfortowo, wierzą, że nie pasują do tego miejsca. To są właśnie osoby, które nigdy nie będą mogły mieć tych rzeczy, ponieważ nie wierzą, że mogą je mieć. Nie wierzą, że zasługują na nie. Tego właśnie przez to wszechświat nie pozwoli ci mieć tych rzeczy, ponieważ nie wierzysz, że możesz je mieć. Wszechświat będzie próbował ci udowodnić cały czas, tak długo jak będziesz wierzył, że nie możesz mieć tych rzeczy, że czujesz się niekomfortowo przy nich, nie będziesz ich mieć. Drugi punkt. Spokój to najwyższe szczęście. Najważniejsza rzecz, jaką powiedziałam w dzisiejszym filmie.
Nie ma niczego ważniejszego niż spokój ducha. To, jak się czujesz sam ze sobą, to jak widzisz twoje życie, jaką osobą jesteś, jak się postrzegasz. Wiem, że w Polsce jest ciężko być spokojnym. Praca, atmosfera, pogoda. Warunki życia nie pomagają w byciu spokojnym. W Polsce nie ma odpowiedniego środowiska do tego, aby kultywować spokojne życie. Ale jeśli zrozumiesz, że jest to najważniejsza rzecz w twoim życiu, aby być spokojnym, aby być zdrowym, żeby nie być zestresowanym, zrobisz wszystko. Jeśli dla ciebie to będzie tak ważne, zrobisz wszystko, aby mieć ten spokój. Jeśli nawet, chodzi, nawet jeśli chodzi o wyprowadzkę z kraju. Kolejny punkt. Zrozum, że nawet jeśli będziesz zarabiać tą ilość pieniędzy, nawet jeśli zarobisz na ten dom, dostaniesz Lambo, dostaniesz torebkę Gucci, przeprowadzisz się do Dubaju, nie będziesz odczuwać spokoju w swoim życiu, to nie będziesz się cieszyć z tych rzeczy. Spokój daje ci klarowność, daje ci miejsce, daje ci przestrzeń do odczuwania radości z tych rzeczy, jakie masz w życiu. Głównie na co dzień, nieważne jakiej materialnej sytuacji jesteś, jeśli odczuwasz wdzięczność za to, co masz w życiu, to będziesz miał więcej spokoju. To sprowadza się do mienia więcej szczęścia w życiu. Szczęście to nie jest destynacja, to jest stan bycia. Powtórzę to. Szczęście to nie jest destynacja, to nie jest miejsce, do którego chcesz dojść w życiu. To jest stan ducha, stan bytu. Kolejny punkt. Aby osiągnąć coś, co bardzo, bardzo pożądasz, bardzo, bardzo chcesz mieć, to musisz być i tak, i na nie. Musisz znaleźć w sobie taki plus i minus. Musisz być jak magnes. Musisz odpychać tą, ten pomysł i przyciągać do siebie. Magnesy, które są skierowane do siebie plusem, odpychają się. Minusami też się odpychają. Jeśli ty na przykład pragniesz mieć Lamborghini, myślisz o tym, marzysz o tym, śnisz o tym, będziesz po prostu odczuwał sobie tak gorące pragnienie do tego, to i będziesz tylko cały czas o tym myślał, to nigdy tego nie dostaniesz. Ale jeśli również w tym samym czasie powiesz sobie, ja tego nie chcę, to już wszystko, żeby to pragnienie zredukować, powiesz sobie, może będę mieć, może nie, nie zależy mi tym, nie zależy mi na tym, nie chcę tego. W taki sposób będziesz do siebie przyciągać ten samochód. Ponieważ będziesz zachowywać ten balans plus i minus. Będziesz emanować energię plusa i minusa, energię pożądania i niepożądania. I to działa zawsze. Powoduje, że te rzeczy przychodzą do ciebie, jakbyś był magnesem, ponieważ emanujesz dwa przeciwne kierunki. Wiesz, czemu tak jest? Ponieważ kiedy zapominasz o tej rzeczy, starasz się nie chcieć jej, To jakby jest więcej miejsca w polu energetycznym, o to, żeby przyciągnąć do siebie tą energię właśnie Lambo, tego samochodu. Masz takie wahadło z kulkami, jak weźmiesz jedną kulkę i ją po prostu puścisz, to ona będzie odpychać inne kulki i one zaczną się tak ruszać, to ta ostatnia kulka popchnie również tą pierwszą. Wyobraź sobie, co by było, gdyby ta pierwsza kulka rusza się tylko do przodu, czyli nie mogła pójść, nie mogła, nie mogłaby pójść w tył. I pomyśl sobie, że ta kulka zostałaby tylko w tym miejscu, nie ruszałaby się. Ona nie może pociągnąć, ona nie może popchnąć innych kulek, jeśli jest cały czas w tym samym miejscu. Musisz być jak ta kulka, musisz dać rozmach we wszechświecie, następnie wycofać się, żeby otrzymać tą rzecz. Jeśli ty emanujesz energię pragnienia czegoś, to musisz później tą energię wycofać, żeby ta rzecz do ciebie przyszła. Nie możesz być ciągle do przodu, musisz czasem pójść wstecz. Musisz dosłownie pójść tyle razy wstecz, ile idziesz do przodu, żeby zachować balans, bo w balansie znajdują się wszystkie rzeczy, które pragniesz. Nie ma dosłownie fizycznie miejsca na to, żeby ta kulka wróciła do ciebie. Jeśli jesteś ciągle pcha-, jeśli ciągle pchasz do przodu, to jest fizyka. Nie ma miejsca, dosłownie nie ma miejsca na to w polu kwantowym, we wszechświecie. Tak działa fizyka. Tego nie uczą w szkołach, ponieważ nie chcą, żebyście to wiedzieli. Tego chciałabym, żebyście wiedzieli, że we wszechświecie jest wiele zasad fizyki, które istnieją, ale o których nie mamy pojęcia, bo nikt nas o nich nie nauczył. Dokładnie. Istnieje bardzo wiele różnych zasad, o których nie mamy pojęcia. I nie chodzi tylko o grawitację, jest wiele, wiele innych. Kolejny punkt. Musisz kreować drabinę ku swojemu celu. Musisz każdego dnia być o jeden procent lepszy niż wczoraj. Nie musisz dawać codziennie sto procent z siebie, ponieważ jeśli dajesz z siebie sto procent, a wiem, że jest wiele osób między wami, którzy tacy są, ponieważ ja sama taka byłam, wy jesteście wypaleni. Sama byłam wypalona, dawałam z siebie pracę w sto procent i wypaliłam się tak bardzo, że nie miałam później ochoty wychodzić z domu, nie miałam ochoty podejmować żadnej pracy, nie miałam ochoty robić nic, ponieważ nie miałam na to siły. Ponieważ byłam po prostu wypalona życiowo i zawodowo. Więc wystarczy po prostu być o jeden procent lepszy. Wiem, że w pracy jest inna sytuacja, bo tam wymagają zawsze od ciebie bycia dobrym, dawania z siebie stu procent każdego dnia, ale to nie jest możliwe. Możesz z takiej pracy zrezygnować, po prostu wiedz, że jeden procent więcej każdego dnia wystarczy, ponieważ po roku jesteś o trzysta sześćdziesiąt pięć procent lepszy niż tam, gdzie zaczynałeś. Kolejny punkt. Bóg istnieje i jesteś nim ty. Na świecie istnieje wiele różnych religii. Są one po prostu tworem ludzkości, są narzędziami, które mogą ułatwić ci życie. Należenie do jakiejś religii może być bardzo pomocne. Jeśli czujesz, że należenie do religii jest czymś dla ciebie, to jest to bardzo dobry pomysł. Moim zdaniem wszystkie religie są o tym samym. Mają na celu pomóc ci żyć dobrym życiem i być szczęśliwym człowiekiem. Są różne książki, różne nazwy, um, różne kultury, ale chodzi w nich o tym samo. O wiarę w coś wyższego od nas samych. W co ty wierzysz, to jest twoja sprawa. Ale wiedz, że Bóg istnieje i jesteś nim ty. Ponieważ te wszystkie religie mówią ostatecznie, że ty jesteś panem swojego losu, jesteś wolny, możesz wybrać co chcesz, ale również możesz posłuchać się swojej intuicji i podążać wtedy za tak zwanym Bogiem. Ale to ty jesteś Bogiem, ponieważ jesteś częścią natury, a Bóg jest wszystkim, co jest wokół nas. W chrześcijaństwie mówi się, z popiołu powstajesz, w, z prochu powstajesz, w proch się odwrócisz, obrócisz. Jest to prawda, ponieważ pochodzimy z natury. Wiecie, na początku były skały, cokolwiek było, później były um, ryby, insekty, gady, ssaki, tak? Później doszło, to później powstali ludzie, tak przynajmniej mówią. Um, I więc to wszystko pochodzi z natury. I kiedy umieramy, to również rozkładamy się, więc jesteśmy po prostu częścią natury. Koniec. Kolejny punkt. W związkach pomagamy sobie nawzajem, ale największy kontakt, silniejszy kontakt powinniśmy mieć z Bogiem i samym sobą. Na tej planecie istniejemy dla siebie, dla nas samych. Oczywiście jesteśmy tutaj też, aby pomagać innym ludziom, pomagać sobie nawzajem. Nie jesteśmy tutaj, aby znaleźć swoją drugą połówkę. Najważniejsza rzecz to rozwój samego siebie, to zbudowanie jak najlepszego kontaktu z samym sobą. Czy ty kochasz siebie? Czy ty lubisz chociaż siebie? Czy robisz rzeczy, na których ci zależy? Czy jesteś sobą? Czy jesteś szczery sam ze sobą? Czy jesteś autentyczny? To są pytania, jakie powinieneś sobie zadać. Nikt nie powinien być ważniejszy niż ty sam. Twoja relacja sam ze sobą powinna być najważniejszą relacją twojego życia. I kiedy to w końcu zrozumiesz, to wszystko w twoim życiu się ułatwi. Zadaj sobie pytania. Czy te rzeczy, które robię, robiłaby osoba, która kocha siebie?
Co, zadaj sobie pytanie, co bym zrobił, gdybym naprawdę kochał siebie? Czy paliłbym wtedy papierosy, czy pracował w tym miejscu, jadłbym te rzeczy, czy spotykałbym, czy spotykałbym się z takimi ludźmi? To najważniejsze pytania, ponieważ miłość do siebie wyzwoli cię ze wszystkich cierpień, ponieważ zawsze będziesz ze sobą i zawsze będziesz dla siebie. Ponieważ zrozumiesz, że miłość nie pochodzi z zewnątrz, tylko z wewnątrz. Ona jest w tobie. Jesteś źródłem miłości. Nie możesz kochać innego człowieka, jeśli sam siebie nie kochasz. Nie możesz kochać kogoś, jeśli nie kochasz sam siebie. I mogę tutaj mówić bardzo dużo na ten temat. Jesteśmy w związkach, aby pomóc sobie nawzajem, aby rozwijać się razem, aby tak uzupełniać się w pewny sposób, aby być dla siebie lustrem. Ale związek to bonus w twoim życiu, nie priorytet. Związek to bonus, nie priorytet. Bonus do twojego już super życia sam ze sobą. Więc dziękuję bardzo za oglądanie. To już wszystko. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.